Cześć, jestem Kuba Barański i zapraszam na Żużlu Pytamy.
Dzień dobry, na żużlu pytamy, finał finałów. Jesteśmy w Toruniu. Finał się zbliża wielkimi krokami, zostało gdzieś około pół godziny do pierwszego biegu. Zawodnicy Apatora będą rywalizować z zawodnikami Falubazu, a my będziemy troszkę im przeszkadzać i będziemy im zadawać niewygodne pytania. Patryk, Patryk, dasz mi swoje majtki?
Czekaliśmy, nie? <laughs> Mam osrane.
Czekamy na ciebie w Pile, a ty po Rawiczach jeździsz. Dlaczego?
No tak czasami bywa.
Nie wolisz jeździć w Pile?
A to nie ode mnie, czasami zależy.
A od kogo?
No, od pieniędzy.
Tata kiedyś w Pile jeździł, też będziesz chciał w Pile jeździć, czy nie bardzo?
No, jak na razie jesteśmy tutaj, na tym pięknym stadionie i zobaczymy, co będzie w przyszłości.
Z drachą?
Po wczoraj nie dam.
Dlaczego?
Muszę wyprać, wtedy ci prześlę.
Fajnie siedzi w Pile, nie? Niż w Rawiczu, bo w Rawiczu jednak nie płacą i jest bieda.
Nie, nie, nie do końca się z tym zgodzę.
W lodówkach tylko płacą.
Pod tym względem jest okej.
Że nie płacą.
Płacą. <laughs>
Filip potrzebuje jakiejś specjalistycznej pomocy. Kolega mu tam grzebie, jakieś druty z pleców wyciąga. Majtki lecą w dół, a Filip się cieszy. Ma krawat, żuje gumę, ale naprawdę nie wiem, co to jest. Czy ma problemy z kręgosłupem? Czy to są jakieś stalowe żyłki, żeby Filip chodził prosto? Być może to jest nawet pajączek, ale myślę, że Filip sobie poradzi i będzie na wizji wyglądał dobrze. Ta lodówka, co ją wygrałeś w zeszłym roku na turnieju w Rawiczu, była dobra, czy sprzedałeś od razu?
Nie, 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 jest dobra. Mama się bardzo z tego cieszy i ja też, bo Jackuś się tam chłodzi po każdym meczu, także jest okej.
Jaki kolor?
Lekko brązowy, podchodzący pod czarny.
Ale nie drachy, tylko majtek.
Czarny.
Ale dobrą kasę w Pile płacą. Co tam jeszcze jest oprócz Jacka?
No jakaś kiełbacha, snusiki i te sprawy.
Kiełbasa oczywiście od?
Od
Od?
z rzeźni.
No z rzeźni, ale z jakiej rzeźni? Tutaj ze Śmiełowa? Koło Piły?
No też się zdarzy.
Ej, siema, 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 jak masz na imię?
Mikołaj.
Kopernik?
Tak, na drugie.
Sprawdzałeś, czy zapałki się odpalają, czy nie?
Nie, nie, nie. Jak najdalej z ogniem od takich rzeczy.
Białą też lubisz?
O, uwielbiam.
Na Wielkanoc, czy normalnie w taki zwykły dzień też?
No taki zwykły dzień też, ale najlepsza z bigosem.
Biała z bigosem?
No, super. I mojej mamy bigosem, rewelacja.
A na trzecie? Z bierzmowania?
A z bierzmowania... Nie pamiętam w sumie.
No sam wybierałeś.
Ale właśnie nie pamiętam już.
Zaraz będzie przełomowy moment.
Biała to tylko z żurkiem ewentualnie, albo z barszczem białym.
Nie, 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 z bigosem, taki mój prywatny przepis.
Podasz mi potem? Potem podamy naszym telewidzom.
<laughs> Pewnie, że tak.
Człowiek z Zielonej Góry, który jeździł pół życia na Pomorzu. Tutaj fajnie się jeździło kiedyś, czy znaczy tutaj, 100 czy tam 200 metrów dalej, nie?
Jeździłem i tu, bardzo blisko, i jeździłem tam.
I tam?
Dom mam tam, wielu przyjaciół tu i tam, także ja jestem bardzo związany z Kujawsko-Pomorskim. Zawsze tu chętnie przyjeżdżam i jestem bardzo często, także to się nic nie zmieniło.
Gdzie się urodziłeś?
W Łodzi. W centralnej Polsce.
Miast. Czyli tam nożami się biliście, jak za gówniarza?
Było lata, no. Na osiedlu lataliśmy z kosami.
Tata Jacek, stary rockman, też takiej muzyki słuchasz?
No, jeżeli mam tatę, który codziennie wieczorem puszcza dobrej muzyki, to ja też lubię dobrej muzyki, więc mechanik mój też się wkręcił, w sumie w trójkę razem słuchamy dobrej muzyki.
Tutaj się fajnie wszystko robi? Ryby łowi na przykład?
No ryb nie łowię, łowię co innego czasami.
Za kim byłeś?
Za ŁKS-em?
Za ŁKS-em byłeś?
No.
Też zapuścisz takie długie włosy, jak kiedyś miał tata, czy nie?
Nie, już chyba wystarczy. Nie, myślę, że będę bardziej ścinał, jak zapuszczał przede wszystkim.
Co na przykład?
Tajemnica.
No nie no, musisz powiedzieć.
Żona, nie no, żona słucha, nie mogę tego mówić.
Świnki.
Też.
Czemu nie za Widzewem?
No bo jakoś tak za ŁKS-em, byli słabsi, bardziej im kibicowałem.
No właśnie tej trasie bydgoskiej.
Jak to było z tym Adamem?
Cześć, jestem Adam. W ogóle ile to lat mieszkałeś w Łodzi?
Całe dwa.
Aha, czyli już byłeś największym ultrasem ŁKS-u.
Tak.
Fajny bieg był w zeszłym tygodniu. Mecz bodajże z kim wyjechaliście? Z Unią Tarnów. Piękna akcja, wiesz która?
No nie wiem, tam co zamknąłem sobie kolegę z drużyny?
No tak właśnie, Krzycha.
Tak, ale żeśmy się już rozliczyli z tego tematu.
Kto wtedy najlepiej grał w ŁKS-ie?
Już nie pamiętam, ale wiem, kto najlepiej się bił.
Kto się najlepiej był?
A takiego miałem kolegę, który tak się bardzo tam naparzał cały czas.
Łysy.
Łysy, łysy, no. Łysy, łysy.
Czyli oddałeś mu te pieniądze, które przepadły.
Z górką.
Czyli ile?
2000 pesos.
Kolumbijskich.
No już jest tam... Chyba są lepsze waluty.
Ile on miał w ogóle lat?
No, rok był starszy, 3 latka miał chyba wtedy.
Ale kolumbijskie, ale to dwa razy po 100 czy 2000 właśnie w jednym?
2 razy po 1000, bo co to tam, 1000, 2000 jest gówno warte 2000, także lepiej 2 razy po 1000.
Słyszałem, że robiłeś siku do kontroli antydopingowej.
Właśnie miałem robić, ale okazało się, że to jakaś pomyłka i nie robiłem.
I ktoś inny tam sika, nie wiem kto.
Ktoś inny zrobił to za ciebie.
Ktoś inny będzie sikał, ja nie mam kontroli, całe szczęście.
Czyli idziesz w fryzurę taty i wujka z lat obecnych, tak? Czyli na łysą pałę.
No to będę starał się jak najdłużej mieć włosy, bo myślę, że prędzej czy później takie stracę w kasku, także póki mam, chcę je mieć. <laughs>
Na swoim sikanie nie masz kontroli?
Nie mam, nie mam. Nie, dzisiaj nie, dzisiaj bez kontroli.
Pierwszy finał jest już za nami. My jesteśmy tutaj w parku maszyn. Już nikogo nie ma. Tutaj ktoś to zostawił, nie wiem, pewnie NC+, czy TVN, czy inny kanał Plus. My tutaj wszystko biegaliśmy, sobie nagrywaliśmy. Pierwszy półfinał wygrała drużyna z Torunia. Jakimś tam różnicą niewielką, chyba 3 czy 4 punktami. I było fajnie. Jeden bieg się odbył, tylko w dwóch pojechali, bo na starcie został Kamil Brzozowski. No miał pecha, chłopak łańcuch nie wytrzymał. Widzieliśmy również Tomasza Golloba. Pogratulowałem mu, przybiłem z nim piątkę. Cieszę się naprawdę, nie wiem jak z tym będę spał, bo to naprawdę przeżycie nie z tej ziemi. A wy dalej oglądajcie nasze programy po mojej prawej stronie, czyli po waszej lewej, będzie coś takiego jak subskrybuj, chyba że ktoś ma nowego YouTube'a, z tego co ostatnio słyszałem, po prawej stronie jest wtedy subskrybuj, a w podpisie, to tam właśnie tam klikajcie, a w podpisie lubcie nas i naszego fanpage'a. Do zobaczenia i oddajemy głos do studia, gdzie? W Ciechocinku.